Siemanko, jestem Robert, hodowca królików. W dzisiejszym odcinku damy sobie królikom jedzenia. Jeśli wam się taki film spodobał, zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję, napiszcie fajny komentarz, was pozdrowię w następnym odcinku. Jeśli wam się taki film spodobał, zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję, napiszcie fajny komentarz, was pozdrowię w następnym odcinku. To jest daily numer 4. Wczoraj film tak trochę późno wrzucił się i przez to Belg idź. Patrzcie, Belga. To jest grzeczny królik, więc ona nigdzie nie ucieknie. Zaraz dostanie ode mnie ona jeść. Padał troszeczkę tu śnieg. Widziałem, że padał trochę śnieg. Dobra. Samczyk, powiem wam, muszę jemu dać jeść. Dobra. Temu tylko już dam. Belg idzie. Lecimy po kolei z tymi marchewkami. Cyk. Do samczyka. Proszę bardzo. Barania. Barania ma. Dzisiaj też nie za długi będzie ten film. A! Dobiliśmy 150 subskrypcji, więc dziękuję za te wszystkie subskrypcje. Teraz lecimy po 160. Mamy 165, 150. Mamy 151. Dziękuję wam za te wszystkie subskrypcje. Nie spodziewałem się, że wczoraj dobiję te. I to tak właśnie patrzyłem sobie na wieczór i dobiłem te 100, 151. Marchewka spadła mi znowu. Zaraz dostaną resztę królików. Tylko dwie marchewki muszę jeszcze ułamać i idziemy do królików. Dobra. Ja już ułamałem se.
Więc już króliki sobie możemy zamknąć te, co już dałem im. Belk sobie tu chodzi. Patrzcie, jakie duże uszy ma. To jest Belk. Dobra, Belkowi dajemy to i to. Jeszcze siana widzę nie zjadły. Kalifornijskiemu dajemy to i to. No. A muszę te jeszcze otworzyć. Czarnemu dajemy to i to. Ma. Mieszancowi dajemy tom i tom. Ma. Powiem wam, szkoda mi trochę, bo samiczka by miała 6 młodych, a nie ma, bo za późno zrobiła gniazdo. Na razie to tu włożę. Temu dajemy. Dobra, o nie, <laughs> dobra, w puszkę spadło. Belk chodzi cały czas za mną. I miniaturka, proszę bardzo. Wszystkie mają dane. Ty idziesz jeść, idziesz tam. Dobra, i będziemy kończyć ten filmik. Zamknę sobie resztę królików. Jeśli wam się taki film spodobał, zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję, napiszcie fajny komentarz. Was pozdrowię w następnym odcinku. Trzymajcie się i cześć.